I teraz przechodząc do e, ostatniej prezentacji tego panelu. E, czy się odpali, miejmy nadzieję. Tak, dobrze, świetnie. E, więc teraz będzie prezentować e, pan Karol Faleńczyk, e, reprezentujący Uniwersytet Adama Mickiewicza, e, z prezentacją pod tytułem e, This is the ritual to lead you on, czyli potencjał narracyjnych kultów w Alan Wake dwa.
Dobrze, zaczniemy. Dobrze. E, o, widzę, że coś się wysypało. Ale dobrze, poradzimy sobie bez tego. Wydaje mi się, że cała prezentacja mogła się wysypać w takim razie, ale dobra, damy sobie radę. W każdym razie, em, może wytłumaczę najpierw, o co chodzi z tym This is the ritual to lead you on, czyli rytuał, który ci poprowadzi. E, to ma jeszcze dalszy podtekst, oczywiście tam dalej było słychać. E, This is the ritual to lead you on, his friends will meet you when you are gone. Czyli twoi przyjaciele go spotkają. Teraz, teraz wytłumaczę, kim jest ten on, em, kiedy ciebie już nie będzie. Więc e, rytuał. E, ogólnie zacznę może od pierwszej części. Pierwsza część kończy się tym, że główny bohater, czyli Alan Wake, e, zostaje uznany za zaginionego. Akcja gry się dzieje w dwa tysiące dziesiątym roku. E, Alan Wake e, utyka, powiedzmy, czy zostaje uwięziony w miejscu zwanym The Dark Place. Em, I trzynaście lat później, w wyniku e, pewnych e, dziwnych wydarzeń, powiedzmy, em, agenci F B I, jedna agentka i agent, e, Saga Anderson i Alex Casey zostają przydziel-, przydzieleni do sprawy e, pewnego morderstwa w okolicy, właśnie gdzie Alan Wake zaginął trzynaście lat wcześniej. Em, ale o co chodzi z tym rytuałem w każdym razie? E, Alan, będąc w tym The Dark Place, cały czas pisze powieść. Powieść, która swego rodzaju wpływa na rzeczywistość gry. To znaczy mamy dwa światy. Mamy rzeczywistość gry i mamy świat fikcji gry poniekąd. Świat rzeczywisty gry to jest to, gdzie, to jest miejsce, gdzie właśnie żyje Saga, gdzie żyją tak, jak my byśmy żyli. I mamy świat fikcji, czyli właśnie to miejsce zwane The Dark Place. Em, w jaki sposób działa to, że Alan e, może wpływać na rzeczywistość? No otóż e, działa to mniej więcej w ten sposób, że Alan właśnie pisząc powieść z bliżej niewyjaśnionych przyczyn, znaczy to jest wyjaśnione w pierwszej części, ale będę starał się unikać spoilerów, chociaż będzie trudno. Em, jego pisanie w The Dark Place wpływa na rzeczywistość gry, którą e, my rozgrywamy jako Saga Anderson. Em, I teraz rytuałem jest właśnie to pisanie. E, gra składa się z dwóch, powiedzmy, części. Mamy spiralę e, i mamy e, pętlę. I teraz Alan, pisząc e, swoje manuskrypty, e, poniekąd jest w właśnie y, cała część, y, powiedzmy, dobra, może tak. E, Alan tworzy pętlę. Każda pętla jest poniekąd umieszczona na tej spirali. Alan cały czas pisząc Swój manuskrypt, w pewnym momencie z tej spirali wyjdzie, lecz musi przechodzić cały czas przez właśnie przez, przez kolejne pętle, aby dotrzeć w końcu do końca spirali. Nikt nic z tego nie zrozumiał, jestem tego świadom, ale jest trochę na poziomie meta, ponieważ ludzie, którzy nawet grali w Alana Wake'a dwa, często nie rozumieją, o co w ogóle w tym chodzi. E, więc tak, powrót teoretyczny, tak jak mówiłem, się wszystko wysypało niestety, szkoda. E, jest, mniej więcej polega na tym, będę mówił głównie o komparatystyce, zabiegach narracyjnych, kultach, zabiegach intersemiotycznych i o narracji środowiskowej. E, więc tak, zaczniemy od e, Cult of the Tree, ponieważ będziemy omawiali dwa kulty. Cult of the Tree jest e, kultem, który istnieje w świecie rzeczywistym gry, czyli w momencie, kiedy gramy Sagą Anderson. E, no i omówię właśnie troszeczkę rzeczy, które są wyświetlane na ekranie. E, zacznijmy może od psychologii. Kurczę, chciałbym zainstalować font, bo mam go na pendrive, ale dobra, już damy sobie z tym spokój. E, mamy, e, w każdym razie, e, psychologia zasadza się głównie na tym, że kult e, bardzo chce wyglądać jak kult. Kult używa masek pewnych, które są charakterystyczne, są one maskami, które są maski jeleni, powiedzmy. Kult charakteryzuje się dziwnym podejściem do swoich przeciwników, to znaczy e, możemy znaleźć kilka notatek w grze, które sugerują, że aby by traktować przeciwników jak e, nie ludzi, powiedzmy, bardziej jak zwierzęta. E, I charakteryzuje się taką dziwną trochę komercją, pomimo bycia kultem, który jednak chce być e, gdzieś mm, trochę działać w ukryciu, e, to wszystkie symbole, które e, gdzieś e, możemy znaleźć e, rozsiane po całym świecie gry, sugerują nam, że kult nie do końca tego chce, raczej chce zaznaczyć swoją obecność, powiedzmy. E, Teraz symbolika. Symbolika jest głównie, są to dwa trójkąty e, nachodzące na siebie. E, I symbolika, oczywiście te dwa trójkąty są wzięte z gry Control. E, Mianowicie z tej piramidy, o, którym, o której była wczoraj mowa. I to jest dosyć ciekawe, że tak naprawdę pomimo, gdybyśmy chcieli nawet wejść w jakąś głębszą analizę, a dlaczego to wzięli, nie, oni to po prostu zrobili przez przypadek. To jest po prostu dzieło przypadku, że stwierdzili, że wezmą po prostu, złączą dwa trójkąty ze sobą i powstało logo. E, teraz przechodząc do samej e, narracji środowiskowej, będę mówił też właśnie o narracji rozproszonej, e, więc e, w tym miejscu mamy e, tak zwany, taką ścianę z e, tym, jak Saga Anderson przeprowadza śledztwo. E, więc wszystkie te rzeczy, które mamy tutaj, to są pewne wskazówki, które my znajdujemy w świecie gry. To są rzeczy, które e, my znajdując, umieszczamy je później właśnie na tej ścianie, aby móc mniej więcej zrozumieć, e, co tak naprawdę, w jaki sposób niektóre rzeczy, niektóre wątki są połączone. Jest to taki sposób na troszeczkę ułatwienie graczom e, poruszania się e, po mm, głównie tak naprawdę zazwyczaj wątkach fabularnych, ale również właśnie po, po tej narracji, która jest gdzieś tam zaznaczona w Alanie Wake'u. I tutaj mamy opis rytuału, który jest właśnie, możemy go znaleźć w świecie gry w jednym z warsztatów.
I wszystko to, co znaleźliśmy tutaj, znajduje nasze, powiedzmy, potwierdzenie tego, co Aga, co Saga e, gdzieś w swojej, powiedzmy, wydedukowała, czy wyindukowała z, ze znalezionych wskazówek, lub też zaprzeczenie tych rzeczy. Zwyczajnie w pewnym momencie jest tak, że my zbieramy pewne, pewne właśnie nasze domysły tak naprawdę jako Saga, po czym w pewnym momencie gry zazwyczaj właśnie za pomocą narracji środowiskowej jesteśmy w stanie e, gdzieś dociec, czy Saga dobrze coś wy, wyindukowała, czy jednak niedobrze coś wyindukowała. Mamy, e, oczywiście to jest dalsza część właśnie tej, tych elementów narracji środowiskowej. Tutaj mamy, e, tutaj porobiłem screeny z komputera. Komputer oczywiście jest jak najbardziej elementem diegetycznym świata gry. E, więc tak, mamy tutaj na, na tym, na tej ścianie dotyczącej, dotyczącej śledztwa mamy to, w jaki sposób znajdujemy skrytki poroz, porozrzucane po świecie gry przez kultystów. Skrytki te oczywiście są również, to jest o tyle ciekawe, że właśnie one są elementem narracji środowiskowej, ale nie są to takie po prostu skryteczki, które są porozrzucane, że my tu mamy przedmioty. Nie, w skrytkach mamy również notatki, które nam pokazują mniej więcej, zaraz do tego dojdę oczywiście, ale pokazują nam mniej więcej, jak kult myśli, na czym się zasadza ich tak naprawdę ich logika. Tutaj Object of Power, o tym też była wczoraj mowa. Object of Power to są przedmioty, które zostały e, powiedzmy w taki sposób, one mają swoje połączenie do tego, e, do Astral Plane, czyli do, e, do kurczę, miejsca astralnego, trochę to dziwnie brzmi, jakoś nie mogę znaleźć tłumaczenia, e, które zostały naruszone przez, e, przez właśnie siły nadprzyrodzone i z, z obiektami mocy mogą mieć połączenie, mogą nawiązać tylko i wyłącznie parautilitarianie. Para, parautilitarianie. E, tutaj mamy notatkę pokazującą, jak Federalne Biuro Kontroli e, właśnie śledzi tą działalność kultu. No i oczywiście tutaj mamy notatkę, ponieważ zostały wykradzione przez kultystów, że, e, że ich obserwują i są zdziwieni, tu jest napisane, że, że taki poziom organizacji jest bardzo niski. No i widać, że kultyści są dosyć oburzeni tym, no jak to przecież mamy najlepszy poziom organizacji, tak? A tutaj mamy pokazaną taką trochę połączenie takiej groteski, ponieważ groteski właśnie z takim jednoczesnym elementem thrilleru, można by powiedzieć. To znaczy mamy, w, kiedy otworzymy skrytkę, w środku skrytki mamy notatkę, która pokazuje, że ogólnie, żeby otworzyć tą skrytkę, potrzebujemy rozwiązać równanie matematyczne. No i widać, że kultysta jest no, zdenerwowany, lekko mówiąc, że musi być Adam Lovelace, żeby rozwiązać takie rzeczy, a on nie ma czasu na coś takiego. Um, przy czym warto też wspomnieć, że niektóre notatki mogą być w środku tych skrytek mogą być zwyczajnie e, groźbami. Jeżeli ktoś to otworzy, no to czasami widzimy, że e, pamiętaj, że kult cię obserwuje na przykład, czy coś takiego. Możemy mieć również e, pewne groźby. E, oczywiście, tak jak wspomniałem na samym początku prezentacji, e, mamy To, co pisze Alan w The Dark Place, ma swój wpływ na rzeczywistość. Możemy znaleźć rozsiane po świecie gry manuskrypty, e, które jakoś się znalazły w świecie gry, e, w świecie rzeczywistym gry. E, jako saga możemy je znaleźć. E, I możemy sobie puścić oczywiście narrację. Ja zaraz puszczę jeden film, który, e, gdzie Alan, e, powiedzmy, jako narrator e, czyta to, co napisał.
Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the cult of the tree. Feral maniacs living in the woods, Satanists chanting, "We watch in the night" as they perform blood sacrifices in the forests, or things not quite human lurking in the dark. There were many versions of the story, but they all shared one important element: danger in the dark, in the woods. Somewhere among all the urban legends lay a secret truth, the real identity of the cultists prowling in the woods. Real faces hid behind the masks, real hands held the knives, real people fulfilling a grim purpose. The forest was not safe. People were right to keep their children away from the trees.
Więc tak, oczywiście to, co tutaj mamy, to jest to, co Alan napisał w swoim, swoim manuskrypcie. No możemy oczywiście, tak jak mówiłem, znaleźć te manuskrypty w świecie gry. I to, co czytamy, może być często odmienne od tego, co, co powiedzmy, jak to interpretujemy. E, więc tak, znaczenie śledztwa. E, oczywiście e, mamy tutaj połączenie właśnie narracji rozproszonej z retoryką proceduralną, e, więc co, w jaki sposób to się łączy? Oczywiście to, że gra nam cały czas przez całą tak naprawdę rozgrywkę nam sugeruje to, że powinniśmy jednak, e, warto jednak szukać tych pewnych wskazówek w świecie, ponieważ zwyczajnie nie jesteśmy w stanie pojąć tak naprawdę pełnych motywacji kultu, e, nie jesteśmy w stanie do końca, jeżeli nie szukamy oczywiście tych wskazówek, jeżeli po prostu je olewamy i jedziemy tylko i wyłącznie głównym wątkiem fabularnym, który oczywiście wyjaśnia część rzeczy, ale nie jesteśmy w stanie tych pewnych niuansów wychwycić po prostu. Gra nam cały czas tak naprawdę sugeruje to, w jaki sposób e, powinniśmy to robić. E, więc mamy, ta narracja jest porozrzucana między e, właśnie tym, co mamy w głównym wątku fabularnym i tym, co mamy w środowisku, narracji środowiskowej. Te dwie rzeczy się ze, ze sobą bardzo zazębiają. E, I bym powiedział, że narracja środowiskowa jest bardzo istotna w przypadku e, Alana Wake'a dwa. E, Cult of the Tree jako strażnicy lasu, e, więc tutaj mam pewną interpretację tego, w jaki sposób e, można e, spojrzeć na, e, na kultystów. E, więc przyrównałem ich do Leszego z serii Wiedźmin, e, ponieważ i zachodzi tutaj też pewna inwersja semiotyczna, o której za chwilę powiem. E, Leszy z Wiedźmina wyznacza sobie pewien obszar w, w lesie, który jest jego. Jeżeli ktoś tam wejdzie, no to najprawdopodobniej Leszy na niego napadnie i najprawdopodobniej skończy się to śmiercią delikwenta. W przypadku kultystów e, mamy również jest ten sam zabieg e, dokonany oczywiście, ale e, oni E, jakby to powiedzieć, e, chronią lasy przed potworami. W dużym skrócie, tak powiedzmy. E, więc mamy tutaj pewne odwrócenie ról. Em, tak, i teraz chwilę opowiem o Cult of the World, mam bardzo mało czasu, więc postaram się to przyspieszyć. Em, mamy oczywiście Cult of the World, to jest właśnie kult, który działał w świecie rzeczywistym e, gry oraz e, został użyty przez Alana w The Dark Place e, jako inspiracja do wyjścia Alana z The Dark Place, ponieważ pisanie manuskryptu wyprowadzi w pewnym momencie Alana z tego miejsca. Więc mamy e, Cult of the, of the World w świecie rzeczywistym gry. E, postrzegał Alana jako pewnego mesjasza. E, oni mordowali ludzi. Książki, które Alan napisał, zanim zniknął ze świata rzeczywistego gry, czyli przed dwa tysiące dziesiątym, e, opisywały pewne morderstwa. Kult po prostu się nimi zainspirował, ponieważ wierzył, że kiedy będzie zabijał, e, kiedy dokona tych morderstw, Alan wróci najprawdopodobniej. Oni nie wiedzieli do końca, co się stało z Alanem, e, ale wierzyli, że jeśli Alan e, jakby w, e, jeżeli zginął, zmarł, e, to go to po prostu przywróci do świata rzeczywistego gry. E, tak, więc tak, relacja Alan-Kult. E, relacja Alana jest nierozłączna z, powiedzmy, Dark Place, ponieważ Alan musi wpisać się. E, Alan ma swojego drogo, swoją drogą jeszcze ma swojego demonicznego sobowtóra, który mu cały czas, powiedzmy, przeszkadza w realizacji jego celu. E, I Alan stwierdził, że musi napisać powieść, która jest spójna gatunkowo, aby się wydostać z tego miejsca. E, więc używa kultu jako swego rodzaju e, wątku narracyjnego, który e, może użyć w swojej powieści, dzięki któremu później się wydostanie z tego miejsca. E, no i oczywiście kluczową motywacją kultu jest właśnie paruzja, czyli która jest odniesieniem oczywiście do chrześcijaństwa, która mówi o przyjściu Mesjasza w pewnym momencie. Przez to, że właśnie kult uważa Alana za swego rodzaju Mesjasza, no to można powiedzieć, że jest to swego rodzaju, autorzy mogli się tutaj inspirować oczywiście paruzją z religii chrześcijańskiej. E, oczywiście gra ma świetny zabieg polegający na e, tworzeniu narracji, oddaniu e, swego rodzaju pisania narracji graczowi. E, to znaczy my tworzymy miejsca zbrodni. E, my musimy wpisać się, e, oczywiście jest to dosyć liniowe, ale gra nam pozwala na e, stworzenie e, pewnej narracji wokół danego miejsca. Są to miejsca oczywiście oskryptowane, ale my możemy wybrać, co chcemy zobaczyć w danym miejscu. To znaczy, czy chcemy zobaczyć na przykład to, jak ktoś był mordowany, czy to, jak już na przykład miejsce zbrodni zostało oczyszczone. Um, mam tutaj krótki film pokazujący to. Teraz będzie chyba widoczna największa zmiana, tak mi się wydaje, także...
Więc tak, ten zabieg poniekąd e, gdzieś e, daje graczom taką możliwość stania się takim demiurgiem, e, to znaczy e, w naszych rękach tak naprawdę jest to, e, czy e, będziemy, e, czy w jaki sposób będziemy chcieli napisać tę powieść. To znaczy możemy na przykład stworzyć pod, pod koniec, kiedy będziemy mieli e, już wszystkie, e, zwią- wszystkie związane, wszystkie wątki, e, które e, gdzieś... E, o Jezu, się pogubiłem, ale to wiedziałem, że tak będzie w przypadku tej gry. E, tak, więc tutaj mamy... Dobra, okej, ja po prostu skończę. E, <laughs> dobra, skończę jeszcze tym. W każdym razie połączenie, pokażę pewne idiosynkrazje, które e, zachodzą gdzieś między Alanem Wake'iem a innymi grami, więc wybrałem sobie tutaj na przykłady Far Cry pięć, Waco Resurrection oraz Dishonored Death of the Outsider. E, więc pokrótce, Far Cry pięć, czy może inaczej, od Waco Resurrection, Resurrection zacznę. Waco Resurrection było inspiracją dla Far Cry pięć. E, oczywiście w Far Cry pięć mamy typowy zbrojny kult religijny, który się z niczym nie kryje, zwyczajnie opanował całe hrabstwo e, i zabija ludzi, których uważa za heretyków. Waco Resurrection jest grą właśnie z gatunku Persuasive Games, e, która gdzieś e, w pewien sposób pokazuje trochę inne podejście do e, kultu właśnie gałęzi Dawidowej e, Davida Koresha, my się oczywiście w niego wcielamy, a Dishonored Death of the Outsider e, czci zwyczajnie e, pewnego boga w świecie gry, która też przed chwilą była zresztą omawiana przez e, Jakuba Matułę. Więc podsumowanie, krótkie podsumowanie, mamy pytanie jest tak naprawdę takie, jakie są granice narracji środowiskowej, to znaczy do jakiego momentu jesteśmy w stanie ją popchnąć, żeby ta narracja, pytanie, czy, czy możemy sprawić, żeby narracja ta była, zajęła jeszcze większe pole, jeśli chodzi o tworzenie, wpływania na cały główny wątek fabularny. No i pytanie, czy narracja okultystyczna musi być jakaś sztampowa. No Alan Wake trochę to jednak odwraca, pokazuje, że w pewien sposób e, nie musimy o tym myśleć, tak na przykład Far Cry pięć, czyli mamy typowy kult, który jest zły, bo jest zły. Tutaj mamy pe- pewne odwrócenie sytuacji, e, a wystarczy też spojrzeć na, na gry, które nawiązują do tematyki okultystycznej, gdzie no te gry jednak gdzieś to opadło w pewnym momencie. E, tutaj bibliografia. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Myślę, że mimo drobnych problemów technicznych to świetne zakończenie panelu było naprawdę. I mamy czas jeszcze teraz na jedno pytanie, więc proszę pan Su.
Ja?
Tak.
E, tak, ja mam takie pytanie, no bo mówiłeś o tym, że zbieranie tych poszlak jakoś pozwala wytłumaczyć pewne elementy fabularne, ale nie wiem, czy może ja się mylę, popraw mnie, jeśli się mylę, na pewnym etapie część tych śledztw jest niedokończona, mam wrażenie.
Mhm. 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 E, tak, tak.
E, Jest dużo jakichś takich właśnie poszlak, które się zbiera, których nie można dopasować, bo coś trzeba wcześniej zrobić, a to jest czasem niemożliwe, żeby to zrobić. Na przykład masz porozmawiaj z kimś i dosłownie rozmawiasz z każdym i nic się nie dzieje.
Mhm.
Nie?
E, tak, tak, to jest, zresztą jest jeden bug w grze, który za, powiedzmy przeszkadza nam w osiągnięciu. Zresztą ja mogę cofnąć w sumie do tego momentu, będę musiał się pewnie na początek cofnąć, ale pokażę to. Ehm, mamy, to jest w, nie, tutaj, tu, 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 będzie? Nie będzie, nie. Symbolika, psychologia, o, tutaj. E, jednej poszlaki nie mogłem po prostu znaleźć, bo zwyczajnie gra mnie po prostu odgrodziła od tego, jest pewien element oskryptowany, e, po którym zwyczajnie nie, nie da się tej poszlaki e, zbadać. E, ale ogólnie e, powiedziałbym, że tak, masz trochę racji, e, ale gra w sumie pozwala na, na większość tak naprawdę, wydaje mi się, że to jest w ogóle bug, to nie jest, e, to nie jest coś, co wydaje mi się Remedy chciało, chciało wrzucić do gierki, e, ale mm, gra bardziej, e, powiedziałbym, że mm, nie mogli tego całkowicie e, ominąć, no bo jednak, tak jak mówię, gra w dużej części, narracja środowiskowa w bardzo dużej części wpływa na to zwyczajnie, na to, w jaki sposób później e, my jako gracze będziemy mieli odbiór e, cał-, całego wątku fabularnego związanego z, e, czy to właśnie z kultem drzewa, czy z e, czymkolwiek, co później będziemy robili w, w grze tak naprawdę, więc e, większość rzeczy da się zebrać, to jest jeden przykład, chyba praktycznie jedyny, który, e, chociaż są jeszcze chyba dwa albo trzy, ale e, nie są one powiedzmy kluczowe, znaczy ostatecznie do konkluzji i tak dochodzimy tak naprawdę, saga dochodzi do konkluzji z naszą pomocą powiedzmy.
Dobrze, dziękujemy bardzo.